Kiedy mówimy o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a potem o Jego ukazywaniu się poszczególnym osobom, to możemy i często mówi się na temat takiego spektakularnego objawienia się Pana Jezusa Marii Magdalenie, kobietom, dwóm apostołom, Piotrowi i Janowi, którzy biegli do grobu, Tomaszowi. Rozważamy te objawienia, te Chrystofanie rozważamy bardzo głęboko, ale dzisiaj słyszymy w dziejach apostolskich, że oto Pan Jezus również ukazał się Jakubowi imiennie. Można powiedzieć, że Jakub był bardzo ważną postacią w gronie apostolskim, ale był takim apostołem drugiego planu. To znaczy był apostołem, który bardziej działał niż rzucał się w oczy. Bardziej funkcjonował po to, żeby budować wspólnotę, niż żeby wygłaszać potężne deklaracje albo w sposób spektakularny powracać do Pana Jezusa. I dlatego chcemy dzisiaj Go dostrzec. I dlatego Kościół dzisiaj przeżywa uroczystość związaną właśnie ze świętym Jakubem. Święty Jakub jako ten, który zobaczył Jezusa, jako ten, który był bardzo ważnym świadkiem Jego Ewangelii, ten święty Jakub został uczczony przez potężne, ogromne sanktuarium w Santiago di Compostela, gdzie do tej pory pielgrzymują ludzie i mówią: Święty Jakubie, prowadź nas do Chrystusa zmartwychwstałego. Ty Go widziałeś i Ty świadczysz o Nim całym swoim apostolskim życiem, ale także męczeńską śmiercią.